Ostatnia, najnowsza odsłona przygód Pana czterdzieści siedem, płatnego zabójcy, którego kojarzę, myślę, większość współczesnych graczy, bo ta seria no, ma już długą tradycję. No i to właśnie ostatnia odsłona jest po części czymś zupełnie nowym dla serii, a po części też taką esencją całej serii zamkniętą w jednej bardzo, bardzo dobrze zaprojektowanej grze. Ale po kolei.
What's going on? Command, this is Sierra Niner. We've got a serious accident on our hands.
Target down. Next up, Silvio Caruso.
Please advise.
Ale może najpierw dla niewtajemniczonych troszeczkę przybliżę, czym tak naprawdę jest najnowszy Hitman. Otóż jest to skradanka rozgrywana z perspektywy trzeciej osoby, ale skradanka z bardzo specyficznymi, unikalnymi dla serii mechanikami, takimi jak na przykład możliwość przebierania się w różne stroje, na przykład w stroje obsługi danego lokalu i właśnie przebieranie się w takie stroje umożliwia nam wejście w miejsca, gdzie normalnie byliśmy za-, bylibyśmy zauważeni i strażnicy wszczęliby alarm. I chociaż gra umożliwia nam siłowe rozwiązania i oferuje całkiem pokaźny arsenał broni, to tak naprawdę no, zalecane jest robienie wszystkiego po cichu i właściwie by uzyskać najlepszy możliwy wynik, należy zabić tylko określony cel. Nie można zabić żadnego cywila czy innej postronnej osoby. Dodatkowo też nikt nie powinien zauważyć, nie powinien nawet wiedzieć, że tam byliśmy. Jednak mimo, że jest to naprawdę duże wyzwanie w niektórych misjach, to jednak właśnie wtedy gra sprawia nam największą frajdę, największą satysfakcję, gdy uda nam się po prostu przejść misję idealnie. Ale zanim zaczniecie jakąkolwiek misję, musicie wiedzieć jedną rzecz. Hitman, gdy się go pierwszy raz uruchomi, jest ustawiony w taki sposób, gdzie tak właściwie nie mamy poczucia tego, jaka to jest gra i jak się w nią powinno grać, a to między innymi dlatego, że tutorial jest taki na maksa liniowy I po kolei pokazuje nam, co mamy zrobić, nie dając nam żadnej swobody. A ta gra głównie polega na tym, że, że daje nam swobodę. Tylko tutorial jest taki, więc nie zrażajcie się. Kolejną rzeczą, którą polecam wyłączyć i które są w sumie oczywiste w grach e, tego typu, to są różne pomoce w stylu minimapy, e, czy wskaźników celu i tak dalej. Wyłączcie to, naprawdę gra jest o wiele lepsza, gdy po prostu skupiamy się na otoczeniu, analizujemy je <laughs> własnym wzrokiem, przysłuchujemy się ludziom i w ten sposób szukamy okazji do wykonania jakiejś fajnej akcji, czy okazji, która może nam pomóc wykonać tę misję w jakiś określony sposób. Więc naprawdę polecam wyłączyć wszystkie pomoce, wszystkie wskaźniki. Ja tak zrobiłem i nie żałuję i dla mnie to jest jedna z najlepszych gier, jakie w sumie w tym roku grałem, tak powiem od razu. A dlaczego tak dobrze mi się w to gra? No to tutaj przejdźmy do najważniejszej rzeczy, czyli tego, że gra jest taką esencją całej serii, a esencją dlatego, że daje nam naprawdę ogromne czasami levele, w których mamy masę opcji, masę sposobów na wykonanie danej misji i gra do tego zachęca nas, by przechodzić kilkukrotnie tę samą misję i wykonywać właśnie tę misję na różne sposoby. A gra zachęca nas do kilkukrotnego przechodzenia tej samej misji za pomocą wyzwań. W każdej misji mamy pokaźną listę wyzwań, które zachęcają nas do tego, by po prostu zwiedzić cały level, by znaleźć wszystkie różne ukryte rzeczy, przedmioty, które mogą nam pomóc, czy też znaleźć tak zwane okazje, czyli na przykład możemy podsłuchać rozmowę dwóch reporterek, które umawiają się na przykład na wywiad z naszym celem, więc możemy się na taki wywiad zakraść i w ten sposób zlikwidować cel. I tych okazji naprawdę w każdym levelu jest mnóstwo i są bardzo ciekawe i czasami wymagają naprawdę, no po prostu e, dokładnego przeczesania levelu i, i, i znalezienia wszystkich wskazówek. I właśnie między innymi dlatego zalecam wyłączenie wszystkich pomocy, wszystkich wskaźników, bo wskaźniki bardzo ułatwiają ten proces szukania wskazówek, po prostu wskazując nam dokładnie, gdzie mamy iść. A w tym nie ma żadnej frajdy, bo levele są tak świetnie zaprojektowane, że naprawdę można wyłączyć minimapę, można wyłączyć wszystkie wskaźniki i po prostu wszystko jakby widać, jest wymodelowane i wszystko jest przedstawione bardzo realistycznie, tak że właśnie żadne sztuczne wskaźniki nie są potrzebne, byśmy znaleźli potrzebną informację. I właśnie to, że wszystkie informacje są jakby zawarte w świecie gry, naprawdę mnie zachwyciło, bo nawet takie proste rzeczy, jak na przykład miejsca, do których nie mamy wstępu, które po prostu mają jakiś ograniczony dostęp, że tylko odpowiedni ludzie tam mogą wchodzić i tak dalej. Zazwyczaj w skradankach po prostu wyznaczane są na minimapie w postaci na przykład czerwonego kwadracika, że jak wejdziemy w ten obszar, to wiadomo, że jak ktoś to zauważy, to podniesie alarm. W Hitmanie jest to zrobione tak naturalnie, że po prostu nie patrząc na minimapę wiemy, że ej, tam raczej nie powinniśmy wchodzić tak po prostu sobie od tak. Po prostu może to być przedstawione w postaci jakiegoś znaku, że tutaj jest wstęp wzbroniony, albo po prostu strażnicy stoją, którzy nam mówią: hej stary, tutaj nie możesz wejść.
Excuse me, sir. This is a restricted area, so I can't let you through.
I tego typu rzeczy naprawdę mocno zwiększają w tej grze imersję. A jeszcze większe wrażenie robią na przykład takie rzeczy, że gdy z-, przez pomyłkę po prostu wejdziemy do jakiegoś takiego obszaru i zaczną nas gonić, to mamy jeszcze szansę po prostu, e, z tymi strażnikami wyjść z tego obszaru, udać, że o, przepraszam, niechcący tu wszedłem, e, i bez wszczynania alarmu po prostu sobie tam kulturalnie wychodzimy z tego obszaru. To jest naprawdę świetne i dodaje grze realizmu. No ale trzeba przyznać, że nawet mimo tego, że te wszystkie wyzwania są ciekawe i pozwalają nam na różne sposoby poznać level, to jednak byłoby nudne, gdybyśmy musieli za każdym razem misję zaczynać od początku, by wykonać kolejne wyzwanie. No i tutaj też przychodzi świetny design, e, i to są tak zwane unlocki. Unlocki po pierwsze mogą nam dawać dodatkowe narzędzia, które możemy sobie wybrać, zaczynając misję, dodatkowe przebrania, czy też w ogóle miejsca startu misji. Na początku startujemy zazwyczaj w takiej lokacji przy samym wejściu, gdzie musimy wszystko zwiedzić, wyczaić gdzie co jest i tak dalej, ale potem, gdy wykonujemy coraz więcej zleceń, odblokowują nam się nowe opcje, czyli możemy na przykład zacząć misję już w przebraniu, już w samym środku miejsca, e, akcji i to przyspiesza po prostu wykonywanie niektórych wyzwań i w ten sposób też zachęca do wykonywania tych wyzwań. Naprawdę jest to świetnie pomyślane. Więc po prostu gra łapie nas w taką świetną pętlę, gdzie wykonujemy wyzwania, odblokowujemy nowe rzeczy, nowe miejsca startu, nowe akcesoria, które pozwalają nam kolejne zadania wykonywać z większą łatwością. I właśnie dzięki temu, <laughs> dzięki takiemu świetnemu designowi, ja w pierwszej misji takiej normalnej w Paryżu spędziłem jakieś trzynaście godzin przechodząc ją po prostu w kółko i wykonując różne wyzwania. Naprawdę nie sądziłem, że tak się wkręcę. No i w sumie mogłoby się zdawać, że taka lista wyzwań może też w pewien sposób nas ograniczać, jeżeli chodzi o wykonywanie zadań. Nic bardziej mylnego, bo przykładowo jeden z najcięższych challenge'y w każdej misji, czyli wykonanie całej misji nie przebierając się ani razu, nie dając się ani razu zauważyć i zabijając tylko cele, w dodatku w taki sposób, by nikt tego nie zauważył, to jest naprawdę ciężkie wyzwanie i wymaga kreatywnego myślenia. Przykładowo ja już po prostu nie mając pomysłu, jak się dostać do pomieszczenia, w którym jest cel, tak żeby nikt mnie nie zauważył, po prostu włączyłem alarm i wtedy strażnicy zaczęli łazić po całej lokacji, szukać, co się stało i odeszli po prostu od drzwi, które ich strzegli i wtedy mogłem wejść do tego obszaru. Naprawdę, naprawdę wrażenia świetne i możemy się poczuć naprawdę jak płatny zabójca, który po prostu kombinuje, jak to zrobić tak, żeby nikt go nie zauważył. Teraz tak się zastanawiam, czy powinienem się jarać tym, że gra mi daje się poczuć jak płatny zabójca, ale hej, to jest fajne. Część z was pewnie się też zastanawia, a co z fabułą? Czy w ogóle jest jakaś fabuła w tej grze? Yy, owszem jest, ale jest ona bardzo delikatnie naznaczona i po prostu delikatnie spaja wszystkie misje takim jednym wątkiem e, traktującym głównie o handlu informacjami, ogólnie o różnych takich międzynarodowych e, konspiracjach i właściwie Nie trzeba na nią zwracać uwagi, jeżeli was, nas to nie interesuje, bo sam gameplay dostarcza po prostu masę frajdy. Ale warto zaznaczyć, że w trakcie gry możemy się po prostu natknąć na dodatkowe informacje, na przykład podsłuchując jakąś rozmowę, możemy po prostu znaleźć informacje, które poszerzają nam fabułę, rozjaśniają, więc jeżeli ktoś jest tym zainteresowany, to jest to coś podobnego w sumie jak w Dark Souls, bym powiedział, gdzie po prostu musimy sami tą fabułę znaleźć i sobie pozlepiać z różnych fragmentów. Więc generalnie, jeżeli chcielibyście zagrać w nietuzinkową skradankę, która zapewni wam e, zabawy na wiele, wiele godzin. Niektórzy mają w Hitmanie nawet po sto godzin, bo naprawdę wyzwań i sposobów na przechodzenie misji jest masa. W dodatku są też na przykład kontrakty, które tworzą gracze, a kontrakty polegają na tym, e, każdy może generalnie stworzyć kontrakt, robi się to w taki sposób, że wchodzi się do dowolnej misji i zabija się na przykład jakiegoś typa w jakiś określony sposób i potem można takie coś zapisać jako kontrakt i inni ludzie mogą spróbować zrobić to samo co my. I takich kontraktów oczywiście udostępnionych w necie jest masa i to daje nam no, dodatkowe powody, by jeszcze raz wchodzić do tych samych leveli. Więc naprawdę Hitman to właśnie taki świetny, bardzo dopracowany symulator płatnego zabójcy. Ale oczywiście no nie wszystko jest idealne, jest parę elementów e, designu tej gry, które mi osobiście przeszkadzają i wydaje mi się, że twórcy mogliby się postarać coś z tym zrobić. I chodzi tutaj generalnie o system ocen, system e, punktacji, który pojawia się na samym końcu misji. On w ogóle nie wspiera siłowych rozwiązań, co jest dosyć dziwne, bo gra naprawdę oferuje całkiem pokaźny arsenał i w dodatku właśnie jedną z rzeczy, czasami które nam się odblokowują za wykonywanie wyzwań, są różne rodzaje broni. I owszem, strzelanie jest całkiem satysfakcjonujące i da się przejść misję po prostu strzelając, o ile jest się odpowiednio ostrożnym i sprawia to pewną satysfakcję, ale jednak no, nie daje nam nigdy <laughs> dobrego wyniku na koniec misji. Więc te dwa elementy, czyli pokaźny arsenał broni i system punktacji, troszkę się ze sobą kłócą. I jeszcze jeden element trochę się kłóci z systemem punktacji i to jest to, o czym wspominałem wcześniej, ta mechanika, która pozwala nam wyjść z obszaru, który jest no tak jakby pod ochroną, że możemy się jeszcze wycofać, wyjść po prostu ze strażnikami i wtedy no nie włączą oni alarmu i możemy spróbować jakiegoś innego podejścia bez restartowania misji. No to wszystko fajnie, to naprawdę fajnie działa, ale jednak mimo wszystko zaliczane to jest wtedy jako to, że nas zauważono i dostajemy ujemne punkty do punktacji na koniec, więc no te dwa elementy też się ze sobą trochę kłócą. Więc z jednej strony twórcy dają nam takie koło ratunkowe, a z drugiej strony też zniechęcają do korzystania z niego i raczej zachęcają do tego, by po prostu reloadować checkpoint. No ale jeżeli akurat jesteście osobą, która no niezupełnie się przejmuje punktacją i też nie zależy jej na wykonywaniu takich najtrudniejszych wyzwań, jak na przykład zabicie celu, nie będąc ani razu zauważonym, no to wtedy będziecie się jeszcze lepiej bawić, bo te elementy wam zupełnie nie będą przeszkadzać.
What?
I know you had a
Holy.
Wait.
Ja naprawdę bardzo długo zwlekałem z zagraniem tego Hitmana właśnie dlatego, że słyszałem dużo rzeczy o tym, że gra jest nastawiona na to, by po prostu wykonywać te same misje kilka razy i wydawało mi się, że to nie jest atrakcyjne dla mnie. Ale okazało się, że jest to tak świetnie zaprojektowane i gra tak elegancko nas do tego zachęca, że po prostu wsiąkłem bez reszty i teraz tylko ciągle sprawdzam listę kolejnych wyzwań i je wykonuję. Naprawdę świetna gra ze świetnym i bardzo unikatowym gameplayem. Naprawdę coś zupełnie odmiennego od skradanek typu Dishonored czy Deus Ex. Jest to doświadczenie jedyne w swoim rodzaju. Chociaż no wiadomo, że jeżeli ktoś już grał w poprzedniej części Hitmana, to po części wie, czego się może spodziewać, ale jednak w tej części wprowadzono tyle fajnych elementów, tyle różnych takich drobnych usprawnień, że to jest naprawdę najlepszy Hitman ever. Więc ja naprawdę polecam, dwa kciuki w górę, jeżeli gdzieś dorwiecie, zwłaszcza na wyprzedaży, cały pierwszy sezon, bo pewnie wiecie, że gra była sprzedawana na początku epizodycznie, ale teraz już jedyna opcja kupna to po prostu kupno całości i polecam, bo kontentu jest masa i naprawdę to jest godny, godny powrót Hitmana i w sumie się nie spodziewałem i naprawdę żałuję, że nie zagrałem w to w zeszłym roku, bo pewnie znalazłoby się na mojej top liście gier dwa tysiące szesnastego roku. I to tyle. Jestem ciekaw, czy wygraliście w Hitmana. Jeżeli tak, to czy rzeczywiście potwierdzacie to, co ja mówię, czy może jednak to nie jest gra dla was. Jeżeli tak, to z jakiego powodu? Chętnie wysłucham waszych opinii, a właściwie je przeczytam. No a teraz już żegnam się z wami i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!